Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie. Piękny, upalny dzień, upalna niedziela Boża i nasza. Zachęcam do tego, żeby przejść się na dobre lody, żeby się poopalać. Myślę, że to jest po prostu przepiękny czas też na to. Kochani, Sanktuarium w Gidlach, przepiękna historia tego, w jaki sposób dokonują się tutaj też uzdrowienia. Rodzina, która tak właściwie oślepła, została uzdrowiona też przez Matkę Bożą i dlatego właśnie na tych ziemiach został zbudowany kościół. Dominikanie zostali wprowadzeni. No i tych, można powiedzieć, wod, wód, wod wdzięczności jest już po prostu sporo, więc bardzo dużo też takich fajnych rzeczy się dzieje. Ale nie o tym, bo o Ewangelii dzisiaj. O Ewangelii, a nawet bardziej o pierwszym czytaniu, bo to mnie tak bardzo mocno uderzyło. W jaki sposób Jezus przemawia do człowieka, jak Bóg mówi. Jest Eliasz. Kochani, historia Eliasza jest niesamowita. On stanął naprzeciwko czterdziestu pięćdziesięciu proroków Baala i tak właściwie wyzwał ich na pojedynek. On sam, ich czterystu pięćdziesięciu. On ich pokonał, bo kiedy on pomodlił się do Pana Boga, to Bóg zesłał wtedy ogień. Kiedy modlili się prorocy Baala, to nic się po prostu nie działo, mimo tego, że tak właściwie wykrwawili się przez włócznie, przez miecze, przez to wszystko, czym się odzierali, bo myśleli, że przez własne cierpienie oni ściągną interwencję Pana Boga. Nic z tych rzeczy. To Eliasz wygrał. I Eliasz po tym niesamowitym sukcesie, zwycięstwie, tak właściwie ucieka przed Izabel. Izabel to jest kobieta od Ahaba. No i e, zaczyna po prostu nie chcieć żyć. To jest w ogóle ciekawe też e, dla Eliasza, że on gdzieś, można powiedzieć, po prostu w tym wszystkim się gdzieś tam potracił. No i Eliasz ucieka na pustynię przed nią, ucieka pięćset kilometrów od niej, czyli po prostu można powiedzieć, że jest bezpieczny, tak właściwie nie ma za bardzo wielkiej motywacji do życia, więc e, Pan go, Bóg go nakarmił dwukrotnie i jest taka scena właśnie, kiedy on ukrył się w jaskini, w grocie i czeka na to, aż przyjdzie Pan. I teraz w jaki sposób rozpoznać głos Pana Boga? To jest dla nas ważne, bo była wichura. Eliasz wiedział, że Bóg nie jest w wichurze. Było trzęsienie ziemi. Eliasz wiedział, że Bóg nie jest w trzęsieniu ziemi. Był ogień. Tam nie było Boga. Ale był szmer łagodnego, delikatnego powiewu i w tym momencie Eliasz wiedział, że to jest Pan. No i doświadczył Jego obecności. Kochani, dlatego, że Bóg rzeczywiście, zobaczcie, że Bóg nie wchodzi nachalnie, Bóg nie, nie wchodzi z gwałtem w nasze życie, ale Bóg wchodzi delikatnie. Bóg wchodzi jak taki delikatny szmer. Ten szmer poczujesz, jak rzeczywiście jesteś skupiony, skupiona, jak pragniesz tego Bożego działania, jak wyczekujesz. Na przykład ja teraz stoję i nie ma w ogóle żadnego powiewu. Jest taki hyc, że głowa boli. No i z głosem Pana Boga jest tak, że to polega na takim po prostu wyczekiwaniu. Wyczekiwaniu na to łagodne przyjście. Że Pan Bóg, On nie będzie się pchał na siłę, On nie będzie wchodził z butami w życie. On nie będzie robił czegoś wbrew tobie, ani nie, nie przyjdzie po prostu, kiedy ty na minutę się wyciszysz. Ale On przyjdzie wtedy, kiedy naprawdę po prostu słuchasz Jego głosu, kiedy pragniesz tego głosu.
Kochani, to jest, to jest w ogóle niesamowita szkoła dla nas. To jest coś takiego, co można powiedzieć, czego się uczymy przez całe nasze życie, żeby słyszeć głos Pana. Serc nie zatwardzajcie, słuchajcie głosu Pana Boga. Życzę Wam wspaniałej niedzieli, spotkania też ze Słowem, ze Słowem Bożym. Sięgnijcie do Pisma Świętego, do tego, co Bóg chce Wam osobiście dzisiaj powiedzieć. A ja Was błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I niech Matka Boża ma Was w swojej opiece.